Hej, witajcie. Dzisiaj nagram dla Was filmik taki luźny i po polsku, który chciałam już dawno dla Was nagrać, a teraz skłoniło mnie do tego tak naprawdę coraz więcej wiadomości od Was z zapytaniem właśnie o to, jak nauczyć się języka niderlandzkiego. Opowiem ogólnie o tym, jak według mnie nauczyć się języka, tak, w tym wypadku niderlandzkiego, można stosować też innych, jak według mnie, czyli jeśli Wam tak może akurat się to przyda, może u Was też to zadziała. Widzę jednak po osobach, które chodzą do mnie na kurs, że jeśli tego się trzymają, no to efekty są szybciej widoczne. Zaraz opowiem o tym. Na początku chciałam Wam też wspomnieć, jak ja się nauczyłam języka. To Wam może pomoże zrozumieć, dlaczego według mnie tak, a nie inaczej trzeba się nauczyć, można się nauczyć języka. Czy najpierw powiem o tym, jak ja zaczęłam przygodę z językiem, potem opowiem o moich wpadkach, które każdy oczywiście miewa, wpadkach językowych, oraz na końcu właśnie, jakie metody stosować według mnie. A więc, co do mojej nauki niderlandzkiego. Pamiętam, że gdy byłam w Holandii może z 3 miesiące i już rodzice mi uświadomili, że faktycznie zostajemy na stałe w Holandii, to zakupiłam z mamą słownik, który pewnie wszystkim Wam jest dobrze znany, to jest mini słowniczek taki turystyczny, polsko-holenderski. I że nie chodziłam jeszcze do szkoły, bo trudno było załatwić, tak, brak języka i jak sobie tutaj poradzić, to siedziałam, lubiłam się uczyć zawsze, nie chwaląc się, pilna uczennica kujon, to siedziałam sobie po prostu i przeglądałam wszystkie słówka, jakie były, rozmówki, zapisywałam, rysowałam, na przykład było apple, to jest jabłko, to rysowałam sobie jabłko, nie wiadomo po co, po prostu lubiłam rysować i to razem jakoś chciałam złączyć. Chciałam tak chętnie nauczyć się języka tego, byłam otwarta na to, no i sobie do tego jeszcze rysowałam, niepotrzebnie tak naprawdę. Co też jest zabawne, obrazki, które już potem narysowałam, moja mama mi tam podkradała, czy ja jej w sumie podsuwałam, żeby ona się też nauczyła języka w zalataniu między pracą i tak dalej. Miała tak naprawdę gotowe lekcje ode mnie naszykowane. No i tak zaczęłam od tego mini słowniczka. Potem poszłam w końcu do szkoły. Zamiast we wrześniu, wiem, że to było w listopadzie, jak poszłam do szkoły, więc trochę później. I ja znałam niemiecki jeszcze trochę z Polski. Angielskiego zero, tylko niemiecki. Dzięki temu nauczyłam się w sumie holenderskiego, tak mi się wydaje, bo jeśli coś chciałam powiedzieć do kogoś w klasie, to wszystko szło przez nauczycielkę. O tym też opowiadam w filmiku tak o Holandii, dam link poniżej. Czyli tak, na przykład podaj długopis, mówiłam do pani, pani to tłumaczyła koleżance czy tam koledze i w ten sposób ze słuchu nauczyłam się tych różnych takich prostych wyrażeń. I teraz często mnie pytacie, jak długo trwa nauka języka i nikomu tutaj nie mówię, że o 3 miesiące opanujesz, tak? Tak jak trwa na przykład u mnie Kurs. 3 miesiące u mnie na kursie, powiedzmy, to jest, gdy faktycznie przykładamy do tego, robimy tak jak zalecam, brzmi to jakby lekarz, ale okej. To wtedy faktycznie w 3 miesiące załapiemy podstawy, jeśli zaczynamy od zera całkiem. Podstawy to nie znaczy, że jeszcze mówimy, jesteśmy w stanie złożyć te zdania, jesteśmy w stanie to zapisać, poukładać, rozumiemy gramatykę. Kolejne 3 znowu tak, bardziej się przełamać. Ale to nie o tym miało być. Mi tak naprawdę, szczerze mówiąc, pierwszy rok to był strasznie chaotyczny. Chyba jak dla każdego, myślę, że nie ma większej różnicy dla osób, które przyjeżdżają w wieku dziecięcym, powiedzmy tak w moim wypadku, jak i dorosłych. Pierwszy rok chyba dla każdego jest bardzo chaotyczny. Tak słyszysz wiele wyrazów. Myślę, że po prostu dzieci szybciej łapią to, przyswajają, zapamiętują niż osoby może, nie wiem, w wieku 20-30 lat. Nie wiem, tak mi się wydaje. Badań nie robiłam, ani nie znam wyników badań ewentualnych. Ale pierwszy rok poznawałam coraz to więcej, widziałam tak na pewno widziałam u siebie poprawy. Byłam się zadowolona, że faktycznie o, coraz więcej wiem, nie jest tak strasznie, jakoś łatwo przechodziła ta nauka. I tak naprawdę mimochodem, jedyne co robiłam, to właśnie nadal chyba te ćwiczenia w sobie, tamten słowniczek dalej tłumaczyłam, chyba nawet większy zakupiła mama ten słownik już taki, tam wyszukiwałam wyrazy, po prostu chętnie sama do tego garnęłam i sama się uczyłam. Dodatkowo potem miałam w szkole godzinkę w tygodniu, już teraz nie pamiętam, z nauczycielką, czy tam z jakąś stażystką, z Holenderką, która po prostu, nie wiem, czytałam z nią jakieś ćwiczenia na komputerze, robiłam coś takiego, coś, co przyspieszyło tą naukę na pewno. Ale tak naprawdę dopiero gdzieś po 3 latach, pamiętam ten moment, że stwierdziłam, że o, jestem w stanie powiedzmy iść wszędzie i się dogadać, w stanie w sensie nie boję się gdziekolwiek iść, czy to do banku, czy to, nie wiem, do fryzjera, czy w sklepie coś przy kasie się odezwać. Nie boję się, bo jestem pewna, że będę w stanie i zrozumieć, a jak nie zrozumiem, to będę w stanie zapytać się o powtórzenie, jakoś wybrnę z tej sytuacji. Nie byłam jakoś tak przestraszona już, co z początku owszem było, ogromny stres, bo boisz się, że nie zrozumiesz. Stres, który pewnie dopada każdego z Was z początku w Holandii. Dlatego gdzieś tak zawsze mówię 3 lata, 2, 3 lata na pewno nie, tak, może i nawet w rok, może i 2, kiedy naprawdę się przykładamy do nauki. Dla mnie to było wszystko mimochodem, ze słuchu i tak dalej. Więc gdy faktycznie się ćwiczy często i jakieś ćwiczenia robi i ma się kogoś, tą osobę obok, która prowadzi Was dalej, to może faktycznie i szybciej da się nauczyć. Ja po 3 latach byłam pewna, że okej, dam sobie radę. Tutaj też taki mały apel do rodziców tutaj przyjeżdżających razem z dziećmi. Nie proście ich, proszę, o tłumaczenie listów może jeszcze, ale o pójście na rozmowę jakąś ważną, pójście do banku, założenie konta i tak dalej. Spróbujcie zrobić to sami, tak, nauczyć się nawet może dzięki i filmikom, tak, jakoś poradźcie sobie, albo jakąś osobę, chociaż wolę, żebyście sami próbowali niż Tak, niepotrzebnie kogoś tam jeszcze prosili, a wiadomo, nic za darmo nie jest. Dlatego, że ja tak miałam w takiej sytuacji, byłam, złapałam szybciej naukę, chodziłam też do szkoły tak holenderskiej między dzieciakami i tak dalej, więc szybciej na pewno przyswoiłam naukę, znajomość języka niż moi rodzice. Dlatego oni często prosili mnie z początku, żebym poszła tu, poszła tam, zadzwoniła tam. Dla mnie to był ogromny stres, nie dawałam tego znać po sobie, chętnie to robiłam, ale wydaje mi się, że dla waszego dziecka, jeśli taka jest sytuacja, też to będzie ogromny stres. Nie da wam tego chyba znać, nie powiem wam może, bo chcę chętnie pomóc, ale nie wiem, jakoś tak chyba szybciej trzeba wtedy dorosnąć, rozumieć pewne sprawy, które tak naprawdę dziecko nie powinno, o których nie powinno wiedzieć. Tak mi się wydaje, w moim przypadku tak było. Rodzica się widzi jako, tak, on powinien to wszystko ogarnąć, że tak powiem, a nagle ty to musisz w młodym wieku, więc jeśli tak, macie dzieci i wiecie, a no to on mi pomoże i chętnie to zrobi, no to uważajcie, że może nie tyle co jakoś to, no może i wpłynie trochę, no w moim przypadku, tak, jakoś szybciej się dorasta, inaczej się patrzy na pewne rzeczy. Nie żałuję tego, wiele się też z tego nauczyłam i tak dalej, ale no może omińcie to swoim dzieciom, o tak. Ja, czyli to chciałam taki mały apel przy okazji jeszcze dać dla rodziców. Teraz tak się pomału uczyłam, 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 aż w końcu tak się nauczyłam tego języka bez żadnego kursu i lekcji, czyli to już było przyswojone po prostu. I oczywiście były też wpadki, było wiele wpadek. Tak sobie przez ostatnie dni myślałam, chciałam sobie przypomnieć pomału, bo w sumie te lata pamiętam trochę jak za mgłą, tylko wyrywki pamiętam trochę takie jakieś sceny, tak jak bardziej o czymś jeszcze porozmawiam, czy coś, co było kiedyś z początku, no to mi się przypomni, ale tak krótkie wyrywki pamiętam i takie dwie sytuacje mi się w sumie główne przypomniały, takie typowe wpadki. Pierwsze to było na początku, jak byłam rok gdzieś w Holandii, w szkole, w podstawowej i było co jakiś tam czas badanie na wszy u dzieci, jest przegląd tam włosów i tak dalej. A ja wiem, że miałam wtedy swoją fazę na kolorowe, doczepiane włosy, takie różowe, jakieś pasemka na klej można było doczepić. I miałam ich pełno, tylko mi się tak to tam rozpaćkało wszystko, że mi się zrobiły straszne kołtuny z tyłu i to trochę wyglądało w ogóle jak jakieś gniazdo w ogóle, jakby miała faktycznie wszy czy coś. Tego nie było widać, ale ja to czułam, to było z tyłu. Od tego kleju sobie tamtego napaćkałam tyle. No i pamiętam, że była ta pani i nauczycielka mówi, że teraz każdy tak będzie wołany i tam, czy tam trzy dziewczyny i na ten przegląd włosów, sprawdzenie i tak dalej. I padło słowo luizen, już mi coś to mówiło, że to są wszy, A ja zagrałam tak zwanego głupo, bo mi było wstyd, że będą myślały, że ja mam wszy faktycznie, tak, o jakieś polskie dziecko nie wiadomo skąd i że ma wszy, a nie umiałam wytłumaczyć, że to jest od tych włosów doczepianych. Więc zagrałam głupa, że he, he, co, jakie tam, tak, a widziałam przecież jedno po drugim, co robią i tak dalej. Pani w pewnym momencie miała słownik cały czas polsko-holenderski, pokazała mi i to znaczenie, i wszy. No ja tak patrzę, cała czerwona buraka spaliłam już i nadal ten, że nie, ja nie wiem, co to znaczy wszy, tak, nie wiem, jakieś nowe słówko, ja nie znam tego, nie wiem, o co chodzi. Aż w końcu przywołali chyba jeszcze jedno dziecko w młodszej grupie było. Jeśli oglądasz, Sebastian, to Cię pozdrawiam, ty cholero jedna. Przyleciało, żeby przetłumaczyć mi to właśnie, ale już dobrze wiedziałam, o co chodzi oczywiście. No i trudno, trzeba było tknąć, ale nie mogłam się dogadać właśnie z tym, że to nie mam żadnych tam nic, tak, jakieś tam rzeczy, tylko po prostu są to te kołtuny od tego kleju. No, więc to była taka, jak to się zakończyło dalej, nie wiem. Wiem, że było rozczesywane i było mi strasznie głupio, bo nie mogłam się wysłowić. To jedno. Druga taka wpadka, to już było w drugiej HAVO. Już byłam starsza, już bardziej ten język był opanowany, ale jeszcze nie do końca, nadal wpadki sobie bywały. Mieliśmy z muzyki zadanie, żeby zaśpiewać piosenkę lub zagrać coś na instrumencie, na ocenę. No i zgrałam się z jednym chłopakiem i dziewczyną z klasy, że będziemy śpiewać razem piosenkę. Może kojarzycie Jim Bakkum, Ik zweef van geluk. Ten tytuł oznacza, że ja jakby unoszę się ze szczęścia. No i to był refren też tej piosenki. I gdy na szczęście to nie było już na tym występie już w klasie, gdzie już trzeba było śpiewać na ocenę, tylko to było na próbie w domu, jak sobie tam w trójkę ćwiczyliśmy. Ja w pewnym momencie całym głosem śpiewam Ik zweet van geluk. Dopiero koleżanka mi powiedziała, że tak co chwilę tak śpiewałam i myśleli, że ja coś przekręcam, coś źle może słyszą, aż w końcu mi powiedziała, że to nie jest ik zweet, tylko ma być ik zweef van geluk. Ik zweef van geluk <laughs> mianowicie znaczy, że ja unoszę się jakby ze szczęścia, a ik zweet van geluk, to co ja śpiewałam, znaczy, że ja pocę się ze szczęścia. No więc spociłam się aż ze wstydu. Pamiętam to jak do dzisiaj i ja. Dat was ja, nic, was een beetje gênant, żenujące, ale to było na szczęście tylko w trójkę z osobami, które znałam, więc często też dostawałam takie rady, to się mówi tak, to się tak. Nie, że złośliwie, tylko faktycznie odbierałam to takie jako pomocne, to udoskonalało mój język. Także bądźcie też otwarci na taką ala krytykę, taką pozytywną krytykę, taki feedback, tak żebyście mogli, nawet jak macie jakieś swoje grono znajomych, czy tam sąsiadkę, powiedzmy Holenderkę, zależy też od charakteru, ale najlepiej jakbyście jej powiedzieli, żeby poprawiali wasze, tak, żeby poprawiali wasze błędy, że nie będziecie wtedy obrażeni. To tylko lepiej dla was, niż jak ktoś przymyka jakby oko, czy tam ucho, powiedzmy dosłownie, na wasze błędy gramatyczne i z wymowy i tak dalej. Goed, czyli to co do moich wpadek. Na pewno było ich więcej, niestety nie pamiętam, chętnie bym się z wami podzieliła, może jak się bardziej zagłębię, to jeszcze kiedyś wspomnę w filmiku.
Teraz chciałabym przejść do tych tak zwanych rad, moich rad, jak się uczyć. Po pierwsze, zacznijcie, nie? Miejcie oczy i uszy tak naprawdę dookoła otwarte. O to mi chodzi, że słuchajcie radia holenderskiego, w radiu, tak? W aucie na przykład jeździcie, włączcie radio, a nie płytę polską. Telewizję to mus. <laughs> Telewizję zamieńcie na holenderską lub dodatkowo jako holenderską. Naprawdę są podobne programy, które lubicie. Nawet są głupie, trudne sprawy, są jakby odpowiednikiem w Holandii. Mam talent, cokolwiek, różne teleturnieje, seriale i tak dalej. I polecam właśnie seriale i holenderskie rzeczy, nie te z napisami, też dobre do nauki, ale do osłuchania właśnie z holenderskim. Takie codzienne wtedy seriale tak są fajne, bo masz przyziemne jakieś różne sytuacje, takie na co dzień spotykane zdania, zwroty i tak dalej. Więc to tak, radio, telewizja, gazetki reklamowe, do wielu z Was na pewno przychodzą, do większości. Gazetki reklamowe i co ja pierwsze robię, patrzę, aha, jest promocja, lecę do sklepu. Pewnie też tak robicie. Co teraz macie zrobić? No lepiej popatrzcie, jak się ten wyraz tak, jak się ten wyraz pisze, jak ta dana rzecz się nazywa tak naprawdę, tak? A nie tylko lecicie i na promocję. Będąc już w sklepie, a przynajmniej raz w tygodniu każdy z Was pewnie jest w sklepie, patrzcie na produkty, które bierzecie z półek. Na przykład, że śmietana to jest room, tak? Jeśli macie słówka opanowane, ale siedzi Wam trochę tam z pisownią, jest nie tak, to patrzcie też, zwróćcie uwagę, dlaczego na przykład brood piszemy przez dwa O, a boter przez jedno O. Aha, bo ER wydłuża nam to O, tak? Takie tego typu. To Wam zajmie tak naprawdę sekundę więcej. Biorąc to z półki, patrzycie tylko, aha, wykładając na kasę, znowu tam zerknijcie, tak? To wszystko się utrwala, wszystko nasza głowa, nasz mózg będzie kodował. I tak jakby nie jakoś specjalnie, tak nieświadomie się uczymy tak naprawdę, mimochodem. Tak mi się wydaje, bo tak ja to przyswoiłam, te rady, które ludzie wykorzystują, też widzę, że są szybciej widziane efekty. Więc to w sklepie, tak? Oczy otwarte dookoła, uszy otwarte też w radio, słuchajcie, holenderskiego, telewizja przede wszystkim. Teraz co do książek, często mnie pytacie, jakie książki polecam. Jak może wiecie, ja prowadzę kurs nie na podstawie książek, na podstawie mojego opracowanego materiału, który jest jakby tak, pomijamy te pierdółki, żeby nie zaśmiecać głowy na początek, tylko bierzemy te ważne rzeczy, żeby w ciągu 3 miesięcy faktycznie jakby już zacząć budować zdania, jeśli zaczynamy od zera. Czyli nie skupiamy się na razie na tych tajnikach wszystkich. Żeby przejść do, tak, żeby po prostu szybko w praktyce sobie poradzić, żeby nie prosić kogoś o załatwienie czegoś, czy tam dzieci na przykład tak stresować, żeby samemu byle jak, ale żeby powiedzieć. A potem przechodzimy do to, co już wiemy, potem dokształcamy to, rozbudowujemy zdania i tak dalej.
Dlatego też mi się wydaje, że jeśli ktoś chodząc do szkoły w Polsce, tam do podstawówki, do gimnazjum, obojętnie, nie lubiał książek i na przykład tak kojarzy Wam się książka z czymś tam, że trzeba siedzieć, odrabiać zadania, po prostu nie lubicie się uczyć, takie osoby też są, to wtedy też nie radzę zakupywać książki, bo mimo jakie byście też nie mieli chęci, to idziecie do strony trzeciej powiedzmy i potem Wam się też odechce, bo książka Wam się będzie kojarzyła z czymś nudnym, siedzeniem, wypisywaniem po nocach, albo jeszcze muszę, a uczenie się takim mimochodem, to jest no po prostu mimochodem, tak? Nie musimy za bardzo się przy tym tam zanudzać i tam stresować i obciążać. Czyli polecam takie ogólne nauczanie, osłuchanie się na co dzień. Oczywiście też, tak, plus żeby ktoś tam Was uczył też na kursie, gdzieś na lekcjach, to też oczywiście, żeby wszystko dokładnie wytłumaczyć. I ćwiczenia po prostu czasami, jakie na przykład możecie te ćwiczenia korzystać z tych, które ja wstawiam na stronie, dołączone do filmików. Coś, ale takie od czasu do czasu. Porównajcie sobie z tym, że ile osób ma tak, że ma postanowienie od nowego roku, będę chodzić na fitness, bo chcę schudnąć. Ile osób ma abonament wykupiony, a nie chodzi. To jest tak samo z tą książką. A mam postanowienie, nauczę się holenderskiego, idę do sklepu, wykupuję sobie super pakiet, to, płyta do tego, wszystko mam, nauczę się mówić w ciągu pół roku. Ale to leży, tak, przeważnie, bo się nie chce, bo albo nie ma czasu, bo jestem zmęczony, a jak już do tego siadamy, to nie z głową w ogóle obecnie, tylko ciałem, a nie duchem. Więc lepiej w trakcie po prostu nie szukać wymówek, albo nie mam czasu, pouczę się później, tylko w trakcie właśnie pracy coś robić, czy to jakąś MP3 sobie włączyć, jeśli jest możliwość, czy właśnie przełamać się i zacząć rozmawiać lub poprosić kogoś o tak, a napisz mi kilka słówek, coś takiego. Ale nie obciążajcie sobie za bardzo głowy, bo nawet może nie wy specjalnie, ale tam jakby ktoś w środku za was będzie to odbierał jako negatywne. Aha, książka, omijamy ją dookoła, widzimy ją codziennie, ale omijamy ją jak się tylko da. I teraz nie mówię, że to do każdego jest tak przywiązane. Każdy oczywiście indywidualnie do tego podchodzi, ale bardziej dla tych osób, które może też jak były młodsze, nie chciały się za bardzo uczyć, jakoś nie, tak, nie to, że nie szła im nauka, tylko może nie w ten sposób, nie metodą książek, tylko bardziej taką luźną, jak ja to nazywam. Tak ja się też staram prowadzić lekcje, że wyłapujemy te ważne rzeczy omawiamy, nie zagłębiamy się, tak zależy też jaka grupa, jaki poziom grupy, ale nie zagłębiamy się w te takie, jak ja to mówię, pierdółki, tylko żeby raz, dwa zacząć mówić, bo moim celem jest, żebyście w 3 miesiące opanowali takie podstawy, w 6 miesięcy zaczęli naprawdę już mówić, przełamali się do mówienia, zaczynając od zera, nie? Goed, to jest to, co Wam chciałam przekazać. Chciałam Wam się jeszcze na koniec pochwalić, bo tak w sumie myśląc o tym, tak przypomniało mi się, jak tutaj przyjechałam do Holandii, jak było trudno i tak dalej, a dzisiaj mamy rok 2015 i jest to ogromnie zadowolona tak naprawdę z tego, jak się moje życie zmieniło przez ten długi okres, ale też przez okres roku, odkąd zaczęłam nagrywać filmiki, bo w sumie dzięki temu dostałam się teraz do nominacji na Polaka Roku organizowanego przez Polonusa.
I <laughs> chciałam się z Wami z tym podzielić, to raz, a zaprosić też później, jeśli chcecie głosować na mnie, Wy jako internauci będziecie mogli, tak, dzięki Wam może zostać dla mnie przyznana nagroda Polonusa w kategorii Polaka Roku w kategorii Młody Polak Sukcesu. Tak to brzmi, że aż nie wiem, czy tobie pasuje, <laughs> ale ja, leuk, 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 ik ben super blij. Coś, co mi się nigdy nie śniło, coś, co wiem, że od 3 lat, jakoś od 2 może słyszę o tym, że to w ogóle jest, nie wiedziałam wcześniej, jakoś tak się w to nie zagłębiałam, a teraz jest to jedna z kandydatek, powiedzmy, więc ja, leuk, taki zaszczyt. Dla mnie to już jest tak naprawdę wygrana, ale będzie mi bardzo miło, jeśli może coś jeszcze bardziej tak się okaże, że na przykład wy wybierzecie właśnie mnie jako wygraną, nie? Jako zwyciężczyni, jako, nie, dziwnie to brzmi, że to mi się należy, jeśli wy stwierdzicie, że to mi się <laughs> należy, to mi się należy wygrana. Ja, leuk. Goed, mam nadzieję, że w ogóle może spotkam kogoś na gali 21 listopada, na właśnie rozdania nagród i znowu się rozgadam, bo fajnie będzie, jak może będziecie wiedzieli, że to jest ja i podejdziecie i po prostu pogadamy. Ja? To jest leuk, jak będziecie też to wpadnie. Czasami mam takie dziwne wrażenie, że ale może to siedzi w głowie, tylko nie, może mi po prostu bije już na głowę. No ale z drugiej strony mam 2000 subskrybentów, więc możliwe całkiem, że w większym mieście spotkam kogoś, znaczy ktoś mnie może widzi, kto mnie rozpoznaje z filmików, tak? Chociaż nie miałam taką sytuację w Tilburgu w sklepie w Wiśle 2 razy, że właśnie pan za mną z tyłu pytał się, a to nie jest pani ta z filmików? Ja mówię tak, no i chwilę pogadaliśmy i fajnie, tak? Pozdrawiam, jeśli pan ogląda. Więc czasami mam wrażenie po prostu, bo widzę, że tak słyszę, ktoś po polsku mówi, Polacy idą i że się patrzą, ale nie wiem, czy ja albo głupio wyglądam, albo mam, nie wiem, tak dzisiaj pogniecioną bluzkę i dlatego, albo dlatego, że może mnie kojarzą. I wtedy spokojnie, fajnie właśnie, jak ktoś, nie wiem, powie cześć, albo pogadamy, albo coś się zapytasz, jakieś pytanie, które może na Facebooku byś zadał i zadasz tak na mieście. Ja, gewoon leuk. Ja, zou ik leuk vinden, że mogę też i wtedy się z wami czymś tam podzielić, czymś wam może pomóc. Albo ej, ty uczysz holenderskiego, chodź pomóż mi w sklepie przetłumaczyć. Geen probleem, nie ma problemu, nie? Goed. Zadanie konkursowe. A nie, a tak poważnie, napiszcie w komentarzu, czy zauważyliście u mnie jakąś zmianę. Dzisiaj, po prostu, na mnie. Nie? Nie to, że nagrywam nie kamerą i nie to, że jest ciemno i chcę już uprzedzić w ogóle wasze negatywne, waszą krytykę złośliwą, wasze złośliwe komentarze, że jest ciemno, nie mam oświetlenia. Ja nie jestem żadną profesjonalistką, nie wiem nadal, jak się dokładnie obrabia filmiki i staram się, sama się w tym jakoś doszkalam i próbuję ulepszać, ale No, a nagrywam teraz, no bo skończyłam przed chwilą lekcję przez Skype'a i jakoś nie umiem sobie znaleźć czasu w dzień. Teraz po przerwie skype'owej, że tak powiem, wróciłam znowu po tak, skype'owej przerwie, bo miałam przerwę letnią, zrobiłam więcej czasu dla rodziny i nie udzielałam lekcji przez Skype'a, teraz znowu wróciłam pełną parą. No i jakoś nie mogę znaleźć sobie czasu, muszę znowu wejść w ten rytm, porganizować wszystko co do minuty, tak naprawdę mój dzień, kiedy dziecko, kiedy Skype, kiedy filmiki. No i niestety filmiki wyskakują na koniec, a ja jestem taką osobą, że mi się bardzo spodobało nagrywanie filmików już od początku, no i jakoś tak nie mogę spokojnie usiedzieć ani zasnąć, jak nie nagrałam tego filmiku. Nie, nie to, żeby ktoś czekał na niego, no ale dla samej siebie. <laughs> Dobra, żegnam się z Wami, widzimy się w poniedziałek na pewno lub we wtorek będzie filmik z zaimkami. A myślę, że powrócę do Was jeszcze w czwartek lub w piątek z jakimś innym filmikiem. Jak macie jakieś pomysły, to śmiało, śmiało piszcie. Duj, duj!